Dziś jest Boże Narodzenie, co przyniosło nam zbawienie. Radość nas ogarnia wielka, zabawimy się w jasełka. I będziemy pięknie śpiewać, tak że nikt nie będzie ziewać. A więc zaczynamy, do wspólnego kolędowania zapraszamy. Kto tam?
Podróżni strudzeni daleką podróżą proszą o nocleg.
A zapłacić mogą?
Pieniędzy nie mamy, ale zrobię co trzeba za dach nad głową i kawałek chleba.
Idźcie szukać dalej, może co znajdziecie. Nie tylko mój zajazd istnieje na świecie.
Ulituj się, panie.
Nie ma litości dla takich jak wy bez pieniędzy gości.
Mario, idziemy.
Widzisz to światło? Tam nas na pewno przyjmą.
Kto tam?
W imię Boga, Panie, przyjmij nas proszę.
Nie ma miejsca. Pan bogaty, w purpurowe odzian szaty, dziś nocuje w moim domu, nie otworzę więc nikomu.
Panie, spójrz na tą niewiastę. Ulituj się jej niemocy. Ona nie może w zimnie spędzić dziś tej nocy.
Nie ma miejsca dla biedaków. Nie pukajcie po próżnicy. Gdy nie macie czym zapłacić, to nocujcie na ulicy.
Jakże Najświętszej Panience spać w ubogiej stajence?
Za, za darmo przyjąć nie mogę. Ruszajcie w dalej drogę. Tam stajenka owieczek, tam przenocować możecie.
W dalekim Betlejem, w lichej stajence, narodziło się dzieciątko jasnej panience. Anioły zeszły z nieba uskrzydloną tęczą, czekają na skinienie, u żłóbka klęczą.
Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko to ogłosić, pasterzy obudzić.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowinę. Tam w szopce na sianeczku Maryja powiła dziecinę.
Szczęśliwa nowina, że Bożego ujrzym Syna, a więc nie czekając rana, pójdźmy witać tego Pana. A żeby ucieszyć Jezuska małego, każdy z nas zaniesie podarek dla Niego.
Zaniosę Jezuskowi koszyczek jabłuszek, by się do nas uśmiechnął maleńki Jezusek.
A ja zaniosę śmietanki w garnuszku i dam miareczkę miodu, żeby mała dziecina nie zaznała głodu.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, że już jesteś z nami, że przyniosłem ci w podarku koszyk z jabłuszkami.
A ode mnie masz maleńki śmietanki w garnuszku, bo bardzo cię kochamy, małe serduszko. Dam ci także miareczkę miodu, byś mała dziecino nie zaznała głodu.
Ja ci przyniosłem w darze cieplutki kożuszek, byś, Panie Jezu, nie przymroził swych nóżek.
Serca całego zaśpiewamy Jezusowi coś wesołego.
Graj, pastuszku, graj, dziecinie, niech kolenda twa popłynie do najdalszych chat. Niech w kolędzie gra nowina, że w żłóbeczku Bóg dziecina przyszedł zbawić świat.
Był pastuszek bosy, na fujance grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś dobry Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą w niebo płonie na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Dziękuję wam bardzo, pastuszkowie mali.
Dziecino Boża, luli, luli śpiewamy Ci, na niebie błyszczy zorza, patrz, gdzie do Ciebie mała dziatwa polska.
My jesteśmy małe dzieci i skarbów nie mamy, ale Ciebie, Jezu drogi, nad wszystko kochamy, a na dowód, że to prawda, że mówimy szczerze, przynosimy kochające serduszka w ofierze.
A dzisiaj przy żłóbku zróbmy wielkie koło, śpiewajmy kolędy, niech będzie wesoło.
O, patrzcie! Idą trzej królowie, idą w drogich, pięknych szatach, w koronach na głowie.
Niespiesznie dążycie, powiedzcież nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Oto w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Oto świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Jesteśmy trzej królowie. Czy poznajecie nas dzieci? Na głowie drogie złoto, a w oczach radość świeci. Tak przedziwne, Boże mocny, jest Twe narodzenie, ale wierzę, wierzę mocno, że niesiesz zbawienie.
Cały świat niech Cię uwielbia, duzi oraz Oby zawsze wiernie
mali. wszyscy przy tym żłobku stali. Złoto czynów prawych, czystych, niechaj wciąż Ci znoszą. Ciebie, Króla nad królami, o opiekę proszą.
Niechaj kadzidło uwielbia jedynego Boga, płynie w niebo nieustannie u Twych świątyń progu.
Cierpień ludzkich Ci składamy, to mój mały wiank. Ty wiesz dobrze, co cierpienie, gdy krew płynie z ran.
Bądź
pochwalon, święty Boże, przez Twe narodzenie, co przez długich lat tysiące trwa przez przemienienie.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciątko. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu Ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, w bólu Ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
A ja jestem krakowianka, stroję się wspaniale, w czerwoną spódniczkę, wstążki i korale. Daję ci, mój Jezu, ten sznurek korali, niech twoje serduszko dla nas się rozpali.
Ja z Krakowa przyjechałam, jedna z wielu krakowianek. Mam spódnicę ze wstążkami, a na głowie wianek. A z Krakowa wyszedł papież, jego wszystkie dzieci znają i Polacy tym się chwalą, wszyscy go kochają.
Od nas dzieci przyjmij, Panie, nasze serduszka i nasze śpiewanie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Przyjmij, Maryjo, na swe skronie koronę, a nas, dziatwę polską, weź pod swoją obronę.
Króluj w każdym polskim sercu, w domu, w szkole, wszędzie. Niechaj każdy z nas codziennie dzieckiem Bożym będzie.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą Spróbujmy serce zbawić, już nadszedł czas, już dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chrońmy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chrońmy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej.